Cześć wam, moi drodzy, za 12 dni, już za 12 dni odbędzie się moja ostatnia walka, oficjalna walka sportowa, 20 lat od mojego debiutu, e, jeśli chodzi o walki zawodowe, 24 lata od mojej pierwszej walki e, oficjalnej minęło, to jest naprawdę szmat czasu, za... 1,5 miesiąca, skończy 42 lata, i to już naprawdę nie jest czas na to, by rywalizować w ringu czy w oktagonie. Oczywiście ja bardzo lubię ten czas przygotowań, lubię ten czas startowy. Ciężko mi się pożegnać, sami wiecie, już bardzo, bardzo długo, ale ten moment nieuchronnie właśnie nadchodzi. By być absolutnie szczerym wobec Was. Powiem tylko, że na 99,9% to jest moja ostatnia walka. Tą procenta zostawiam tylko dlatego, że jeżeli ktoś znajdzie się, kto wyłoży pół miliona na moją garze za kolejną walkę, no to wówczas to, wówczas to zrobię i wrócę. Natomiast. Jak 24 lata jestem w sporcie i 20 lat jestem w sporcie zawodowym, nikt nigdy mi nie zapłacił pół miliona garzy za walkę. Także to znaczy za jedną walkę. E, także to jest niemal niewykonalne. Natomiast zostawiam sobie taki margines bezpieczeństwa. To jest kwota, za którą mógłbym jeszcze wrócić. Ale zejdźmy na ziemię. Doskonale wiemy, że. E, no to, to jest naprawdę kwota zaporowa, dlatego jeszcze raz powtórzę, moja ostatnia walka za 12 dni. Wszystkie informacje, jeżeli chcecie zobaczyć tą walkę, wszystkie informacje znajdziecie e, pod filmem e, w opisie e, wideo. Mam nadzieję, że się widzimy. Trzymajcie kciuki, a ja pokażę Wam, w jakiej jestem na dzisiaj formie. Chciałbym wygrać tą walkę. Naprawdę się szykuję bardzo solidnie i zrobię wszystko, by tak było. Aczkolwiek, jakbym miał oceniać, szanse są 50-50. To już jest nie ten moment, nie ten czas. Ale zobaczymy, ile jeszcze z tego starego najmana da się wycisnąć. Ba bắt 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 Wiele moi drodzy na dzisiaj. Do zobaczenia 13 lutego.